Dobry wieczór. Gratulacje dla zespołu z Jastrzębia. Dzisiaj po raz drugi okazali się w tie-breaku lepsi. No, olbrzymia walka, właśnie dużo emocji, nerwowych sytuacji. Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, co wczoraj, że o jeden, dwa oczka po prostu myśmy popełnili więcej błędów i dlatego Jastrzębie wygrało. Gratulacje jeszcze raz.
Dziękujemy za gratulacje. No i też w sumie powtarzam to, co powiedziałem wczoraj, że był taki mecz, który się spodziewaliśmy, czyli długi, ciężki. Cieszę się, że on się polepszył widowiskowo i bo na początku spotkania mi się wydaje, że obydwie drużyny popełniły dość dużo błędów, ale poziom się nagle podniósł do szczytu w sumie w tie-breaku i wyszedł na szczęście dla nas bardzo ładny tie-break. I no nic, i dziękuję jeszcze raz naszą publikę, bo pomogła nam jak zawsze, kiedy jest ciężko dla nas. Dziękuję.
Dobry wieczór, witam serdecznie. Michał powiedział, że zabrakło jednej półpiłki. Ja powiem, że zabrakło jednego, dwóch milimetrów, bo e, piłka meczowa według challenge'u była autowa. My uważamy, że była w boisku, ale to już możemy o tym zapomnieć. E, natomiast tak jak powiedział, po, moi przedmówcy powiedzieli, początek trochę niemrawy, dużo błędów z naszej, z ich strony. E, Ale to, to jest, można zwalić na garb ciężkiego sezonu, braku świeżości, wczorajszych ciężkich warunków, ciężkiego spotkania. Na szczęście później to widowisko się, poziom widowiska się podniósł i, i tie-break to już można powiedzieć wisienka na torcie. Na własnej skórze przekonaliśmy się, że przegrywy, wygrywając dwa do zera to jeszcze nie koniec, także postaramy się tutaj jeszcze wrócić na piąte spotkanie. Dziękuję.
Thank you for the congratulations, and congratulations also for them, because they play, <laughs> they was very good to coming back in one very hard game for them, because when we was two zero in front, we played very good, but after the break, after the pause, they coming back and they played uh, very well, very, very well. Uh, nothing for us, it was very important uh, to stay in the game, to fight until the ball, uh, until the last ball of the game. I said a lot of time to the, my player that uh, the game will be finished when the last ball will touch the floor and not before. And also today we couldn't saw in the fourth set when we was twenty-four nineteen down, and also in the tiebreak, eh, twelve ten and also fourteen twelve. And I am very proud of this, because this is one characteristic of this team, because this team played like this for all the season. Now we are uh, two zero. We didn't want nothing until now. We know very well that we will play against one team very strong all the time, not in the Polish Cup, but the game finished three two from one side and the other side. So I'm waiting other two, three, one games like this, that the score will be point by point, and we will play until the five set. And uh, now we have uh, two days for recover, because I think that also this schedule is uh, crazy. I cannot understand why, why two teams have to play five games in one week, where the focus of these two games, of, of this final, will be the Champions League of the next season. I don't know. It's amazing. The players don't have the time to rest, and we have to, to think that if we want that the volleyball improve, if we want that the volleyball, the show inside the court will be every time better, we have to give the chance to the player for rest. We cannot play five games in one week.